Siema, jeśli wbiłeś na ten odcinek, to obstawiam, że masz problem ze swoim Minecraftem, a dokładnie po prostu masz spadki F P S-ów albo masz ich mało po prostu. W tym odcinku pokażę wam swoje mody, nie mo-, może nie do końca autorskie, bo wielu twórców już ich używa, używało, publikowało na swoich kanałach, ale po prostu przedstawię wam taką moją wersję, lekko zmodyfikowaną. Ogólnie spoko pod F P S-y, pod P V P, w miarę stabilne i w miarę wysokie. Nawet na słabszych komputerach uda się wam wyciągnąć tyle, ile się da z waszego komputera. No co, zapraszam do odcinka. Siema. Dobra, zaczynając od samego początku, muszę wam powiedzieć, że jest to poradnik na, na zwykłego launchera Minecrafta, tego oryginalnego. Więc jeśli nie macie premki, to no nie przyda się wam ten poradnik. Ale jeśli już macie, to zapraszam dalej do oglądania. Dobra, na start musicie pobrać sobie Fabric Loadera. W... Czekaj, tylko musimy mieć odpowiednią wersję. Więc pobieramy sobie po prostu Fabric Installer. Ja już to mam pobrane, więc nie będę tego pobierał. Wchodzimy w Fabrica i zaznaczamy, musimy wziąć odpowiednią wersję. I musicie zrobić to tak samo jak ja, inaczej te mody wam po prostu nie zadziałają. Więc bierzemy wersję jeden dziewiętnaście dwa i bardzo ważne jest to, że tu musi być czternaście dwadzieścia jeden. Jeśli to nie będzie to, to po prostu to nie zadziała. Te mody są kompatybilne tylko do tej czę-, do tej wersji. No i dobra, co? Klikamy instaluj, no i po prostu przechodzimy do launchera Minecrafta. Ja już to mam, więc nie będę tego instalował. Tu mam swoją, to co ja mam, ale to już sobie daruję, po prostu zrobię nową instalację, żeby wszystko pokazać od początku. Więc po prostu wracając, klikacie sobie na głównej w Jawę, bierzecie sobie instalację, nowa instalacja, bierzecie sobie, wybieracie sobie wersję i tu po prostu, jeśli pobraliście Fabrika, wpisujecie sobie Fabric i powinien wam się wsie-, powinny wam się wyświetlić wszystkie wersje Fabrików, jakie macie na komputerze. Bierzemy oczywiście tą, którą pobraliśmy dopiero, czyli jeden dziewiętnaście dwa czternaście dwadzieścia jeden, bo na takie musimy grać. I teraz tu jest ważne, bo tu wszystko jest domyślnie, powinno zostać, ale bierzecie sobie tutaj więcej opcji, zjeżdżacie tutaj niżej i macie tutaj takie coś jak X M X dwa G. Dużo ludzi o tym nie wie, ale do, do defaultowego Minecrafta możecie sobie przypisać więcej ramu. Ta dwójka właśnie odpowiada za ilość ramu. Ja wam polecam dobrać sobie połowę, jakiego ogólnie macie w komputerze. W moim przypadku jest to szesnaście, bo mam trzydzieści dwa giga-, gigabajty ramu. Jak sobie to zmienicie, po prostu instalujecie to. Ja tego nie instaluję, bo to już mam. I po prostu odpalamy już sobie tego. Odpalamy już sobie l-, Minecrafta i resztę ustawień już będzie w Minecrafcie.
Dobra, tak jeszcze jedna ważna rzecz, o której mi się przypomniało, o której jakby w ogóle nie powiedziałem wcześniej, to w moich modach jest taki mod jak Skip Resource Pack y, Server. Skip Server Resource Pack. Ogólnie ten mod działa w taki sposób, że po prostu jeśli serwer wymaga od nas y, texture packa specjalnego, to posiadając tego moda po prostu tego nie ma. Po prostu nie chcę tego texture packa, nie musicie go mieć, ale tak samo nie możecie go jakby sobie wgrać. Jeśli gracie na serwerowych texture packach, to po prostu usuńcie tego moda, bo bez niego no to po prostu nie będziecie mogli, znaczy z nim nie będziecie mogli po prostu używać serwerowych texture packów. Dobra, będąc już w Minecrafcie, bardzo ważną rzeczą na sam początek, bo tak jak mówiłem na początku, pokazuję wam jeszcze moje ustawienia, takie jak powinniście sobie to w miarę fajnie ustawić. To tak, na początku bardzo ważną rzeczą jest O dla was. Ja mam to podbindowane pod coś innego, ale powinniście mieć to defaultowo pod O. Musiałem znaleźć, gdzie to jest. Dobra. Ogólnie po prostu są to takie najpotrzebniejsze rzeczy pod P V P, czyli armor, inventory i potki. To są oczywiście hudy do wyświetlania. Jeśli chcecie mieć tak samo jak ja ustawione, to po prostu zescreenujcie sobie teraz to każde po kolei i ustawcie tak samo jak ja mam. Tylko od razu mówię, y, potek nie, ustaw nie ustawiajcie tych, tylko będę, jest jeszcze inny mod wgrany na potki, więc tylko armor i inventory H U D. To sobie, tak jak mówię, zescreenujcie i sobie ustawcie tak jak chcecie. I tak samo tutaj jak sobie klikniecie, klikniecie w H U D Position, to po prostu możecie sobie to ustawić gdzie tam, gdzie chcecie dokładnie. To już zależy totalnie od was. Ale dobra, idąc dalej, klikacie sobie prawego shifta, Configuration. Macie tutaj takie najważniejsze rzeczy. Armor, ale to już armora mamy z poprzedniego moda. Armor Countera ja nie używam, C P S to raczej pod jeden osiem. Celownik, tutaj dużo osób się też mnie pytało, też możecie sobie zescreenować po prostu. Jak ktoś chce ustawić sobie taki sam jak ja mam. Idąc dalej, F P S-y, po prostu wyświetlanie, to jest o to, znaczy to jest to, ale tak samo wszystko będzie tak samo wyglądało u was defaultowo. Macie po prostu wyświetlane F P S-y, to się czasami przyda, jak macie jakieś spadki czy coś. Mamy Potion Effects i to jest właśnie to, o czym mówię, to, co, to czego ja używam. To jak ktoś potrzebuje, też możecie sobie zescreenować to po prostu. Dobra, i z tych ważniejszych to tak de facto zostało jeszcze scoreboard, bo też trzeba go sobie jakoś tam ustawić, bo defaultowy jest strasznie brzydki. I ogólnie tu jest więcej tych modów. Żeby zobaczyć resztę tych modów, musicie wejść sobie w opcję Video Settings i G U Scale sobie dać po prostu na jedynkę najlepiej, wtedy widzicie na pewno wszystkie. Wchodzicie znów w Configuration i właśnie tutaj niżej macie jeszcze combo. Jeśli gracie na serwerowych texture packach, to po prostu usuńcie tego moda, bo bez niego no to po prostu nie będziecie mogli, znaczy z nim nie będziecie mogli po prostu używać serwerowych texture packów.
No i dobra, to na tyle w tym filmie. Jeśli się spodobał, to dajcie znać w komentarzach, możecie też zostawić lajka i suba na moim kanale. I co? Ja się z wami żegnam i życzę miłego. Siema. Nie, sorry jeszcze za to, że ten film będzie tak pocięty, ale nagrywam to już po północy, czyli dosłownie nagrywam to w ten sam dzień, kiedy będzie to wrzucone. Dzisiaj jeszcze muszę zrobić sobie miniaturkę, albo będzie bez, zobaczycie jeszcze. Jeszcze to muszę zmontować. Ale tak uświadomiłem sobie jeszcze, że nie każdy może mieć na tyle doświadczenia, żeby wgrać sobie te mody, więc na szybko jeszcze wam pokażę, jak po prostu je sobie pobrać i je sobie po prostu wpakować do folderu. Dobra. Ogólnie po prostu w opisie filmu będziecie mieli tego linka. On was przekieruje do tej stronki, tu musicie po prostu subskrybować mój kanał i dosta-, prze-, przekieruje was później na tą stronę. Pobieracie sobie po prostu te mody, odpalacie je sobie w WinRarze, tak jak ma być. Przechodzicie sobie tutaj, klikacie przycisk Windows plus R, wpisujecie procent appdata procent, klikacie OK, wchodzicie w kropka Minecraft, klikacie sobie M na klawiaturze, wchodzicie w mods i tutaj wszystkie te mody sobie wrzucacie. To ma dosłownie to samo, to było kontrol C, kontrol V do tego pliku, co wam wysyłam tak naprawdę. No i dobra, po tym już tak naprawdę możecie sobie odpalić po prostu Minecrafta z tym, jak już wrzucicie. Czegoś nie powiedziałem w tym filmie, to po prostu napiszcie komentarz z tym, czego jeszcze potrzebujecie do tego, a ja wam na pewno odpowiem i wam napiszę, albo jeszcze dogram po prostu drugą część do tego. Bo tak jak mówię, już późno to nagrywam, jest już po pierwsze, ja muszę jeszcze miniaturkę zrobić i zmontować do końca. <laughs>